Sport bez barier. Część druga. Możesz więcej.
Dzień dobry Państwu, ja się nazywam Michał Bugno i witam w czwartym wywiadzie z cyklu Sport Bez Barier. To druga część rozmowy z parą biegaczy, Joanną MAZUR i Michałem Stawickim. Część motywacyjna, której mottem będzie hasło Możesz więcej. Witam Was serdecznie, cześć Joanno, cześć Michale.
Cześć ponownie.
Cześć.
Naszym słuchaczom przypomnijmy, że Joanna MAZUR i Michał Stawicki to niezwykła para biegaczy, która może pochwalić się wieloma sukcesami, a w tym złotym medalem Mistrzostw Świata osób niepełnosprawnych na tysiąc pięćset metrów. Zdobyli go w Londynie w dwa tysiące siedemnastym roku. Joanna, mimo że jest osobą niewidomą, biega na najwyższym światowym poziomie, a Michał pełni rolę jej biegowego przewodnika, który, jak obrazowo nazywa to Joanna, staje się jej oczami. Joanno, w tej części rozmowy chcemy zaakcentować wątki, które są związane z motywacją. Co tobie dodaje najwięcej siły, najwięcej motywacji do tego, żeby codziennie wychodzić na treningi, wstawać wcześnie rano i ciężko pracować?
Myślę, że największym kłamstwem byłoby, gdybym powiedziała, że zawsze mi się chce, bo są też takie dni, że mi się nie chce, ale wtedy motywuje mnie to, że wiem, że jak zrobię ten trening, to będę mieć taką ogromną satysfakcję, że, e, że zrobiłam, że dałam radę, że nawet jeśli w trakcie nie idzie, to że się nie poddałam, to mnie motywuje i myślę, że to jest taki mały kroczek, ale ten większy to jest, że to przybliża mnie do, do tego celu, który mamy.
Michała, co dla ciebie jest największą motywacją do treningów? Ty musisz zadbać o swoje przygotowanie fizyczne, a jednocześnie odpowiadasz za treningi Asi.
Tak, jak zadałeś Asi to pytanie, to taka myśl mi przeszła, przeszła przez głowę, czy czasem nie jest to jakaś jednostka chorobowa, ze względu na to, że ja jak każdego dnia czegoś nie zrobię fizycznego, to źle się czuję. I wiem, że podobno osoby, które nadmiernie korzystają z treningu siłowego, to już w psychologii stwierdzono tą jednostkę chorobową, jakoś nazwano. Jest to bardzo skomplikowana nazwa, więc podejrzewam, że mam coś podobnego, tylko nie jestem tak zafiksowany na swoim ciele i nie muszę się oglądać w lustrze, tylko brakuje tych endorfin i, i, i rzeczywiście każdy, każdy taki dzień bez wysiłku, bez sportu powoduje, że robię się po prostu rozdrażniony wręcz jak w momencie, kiedy nie mam słodyczy przy sobie.
Czy musisz rozładować tą energię, którą, którą masz w sobie? Robisz to poprzez trening, tutaj bardziej aerobowy, tak, niż, niż siłowy, bo mówimy o bieganiu. A jak motywujesz Joannę, kiedy ma takie dni, jak wspomniała, kiedy jej się nie chce? Jakie słowa tam padają?
Czy jakie słowa? Tak, często są to niecenzuralne <laughs> słowa.
Ale to zazwyczaj na odcinkach, jeżeli biegamy dziesięć odcinków, to, to te kryzysy od szóstego do dziesiątego się pojawiają. Największy kryzys jest na ósmym odcinku i tam często te sfery mentalne zaczynają pikować i to bardzo mocno, pomimo tego, że, że fizyczność jeszcze nie osiągnęła swojego maksa i próbujemy różnych metod. Rzeczywiście najczęściej no, muszą być to niecenzuralne słowa, a wręcz takie słowa, które wywołają pewien impuls, bodziec do tego, żeby jeszcze mocniej się zmotywować.
Asiu, ty jesteś osobą, która potrzebuje czasem takiej motywacji, takich mocniejszych słów, takiego werbalnego dopingu ze strony Michała?
No czasem to pomaga, chociaż często jakby łatwo jest przekroczyć te granice, gdzie, gdzie to działa, a gdzie to mnie tylko wkurza. <laughs> Więc tak czy inaczej efekt jest taki, że po prostu ja się wkurzę i, i kończymy ten trening.
No, na to sobie może pozwolić Michał, na trochę mocniejszych słów, jako twój przewodnik, twój trener, ale na pewno kiedy spotykasz się z ludźmi, czy to nowo poznanymi, czy z takimi, z którymi znasz się od dłuższego czasu, to z całą pewnością oni mówią ci wiele miłych, pozytywnych słów, pełnych podziwu dla twojej aktywności sportowej. Czy często spotykasz się z takimi opiniami od ludzi, którzy mówią, że jesteś dla nich wielką motywacją, olbrzymią inspiracją?
Pamiętam, kiedy pierwszy raz pojawiła się taka osoba, która, która powiedziała te słowa. Było to dla mnie bardzo dużym zaskoczeniem. Ja sobie myślałam, że ja przecież robię to dla siebie. Ja chcę być szczęśliwa i to są moje cele, chcę je zrealizować. Potrzebuję do tego pomocy Michała, drugiego człowieka, ale to był taki mój motor napędowy. A kiedy dotarło do mnie, że jestem też motywacją dla innych, to chyba dopiero wtedy to zrozumiałam, że tak może być, że ktoś może też inspirować się na moim czy na naszym przykładzie i może też próbować zawalczyć o siebie, o swoje marzenia, może też odważyć się podjąć jakąś nową aktywność, coś, co jego zacznie cieszyć i, no i mnie to też cieszy, że, że, że tak jest.
Michale, a jak reagują ludzie, kiedy po raz pierwszy widzą Asię w trakcie treningu biegowego, kiedy widzą, kiedy jako osoba niewidoma biegnie po bieżni z wielką prędkością? Czy jakie to są reakcje? Czy to są po prostu rozdziawione buzie ze zdziwienia, pełne podziwu, ręce się składają do braw i taka osoba staje, patrzy i nie dowierza w to, co widzi?
Jeszcze troszeczkę wybiegnę poza to pytanie i tą kwestię rozpoznawalności, że często się zdarza tak, że sami poruszając się po swoich miastach, nikt nas osobno nie rozpoznaje, a w momencie, kiedy pojawiamy się razem, to często podchodzą osoby i mówią, o, ze względu na to, że jest pan, pan ma tą brodę, to wiem, że to jest Asia Mazur, <laughs> albo że poruszamy się we dwójkę, to już identyfikują nas jako parę, a nie jako, jako jednostki.
To Asiu, jak to skomentujesz, że jesteś czasem przez niektórych rozpoznawana poprzez brodę Michała?
To jest tak, że Tworzymy tą jedność i pomimo, że jesteśmy dwiema niezależnymi jednostkami, to tworzymy jedność i, i to po prostu jest tak, że, że no jest to część takiego naszego teamu i tak jest. No myślę, że to nie jest nic złego, to raczej tylko pozytywnie.
Może też źle to powiedziałem, bo, bo ktoś się zastanawia, widzi Asię i mówi, podobna do tej dziewczyny, która biega, czy z tańca z gwiazdami, ale jak już widzą Michała obok, to mówią, o teraz to już jest na pewno ona.
I nie ma wątpliwości. Ale wróćmy do tego pytania o reakcję ludzi, kiedy widzą Asię po raz pierwszy na treningu biegowym. Jak oni reagują, widząc, że Asia jako osoba niewidoma jest w stanie tak szybko biegać na światowym poziomie?
Myślę, że osoby, które widziały nas, jak biegamy na zawodach, bo tam jesteśmy tak jakby w pełnym umundurowaniu, jesteśmy połączeni krótką opaską, Asia ma drugą opaskę na oczy i dwie osoby biegnące w ten sposób obok siebie, kiedy właśnie Asia ma zasłonięte oczy, to rzeczywiście robi wrażenie i, i budzi, budzi podziw, bo są osoby, które tylko są kibicami, obserwatorami, nie mają nic wspólnego ze sportem, bo nie lubią biegać, nie lubią aktywności i patrząc na ten nasz sposób biegania, poruszania się, to już robi na nich wrażenie, a, a osoby, które biegają, to myślę, że nie ma wśród nich osoby, która by nie była zachwycona tym, co, co robi Asia.
A jak komentują twoją rolę? Rolę przewodnika, rolę, która też wiąże się z poświęceniem.
Myślę, że w tym jest dużo ciekawości. Zaczyna się od tego, jakie wskazówki dajemy sobie podczas biegu, czy Asia do ciebie mówi, czy ja mogę, mogę Asi pomóc, pociągnąć.
To zawsze jest.
We mnie też jest dużo ciekawości, więc proponuję, żebyś od razu odpowiedział na te pytania, które zadałeś. Jak się komunikujecie w trakcie zawodów?
Początek naszej współpracy też był specyficzny, gdzie Asia po prostu pytała mnie się w czasie biegu, czy nawet w czasie zawodów, czy ktoś przed nami biegnie, czy za nami, czy wyprzedzamy. I z biegiem czasu po prostu dostała tak zwany zakaz wypowiadania się ze względu na to, żeby nie tracić energii na myślenie o rzeczach, o których gdzieś tam mózg podpowiadał. Zastanawiała się, czy biegnie z przodu, z tyłu, która jest. To, to w tym momencie w naszej strategii jest nieistotne. Skupiamy się tylko na sobie, na własnym organizmie, na pracy tego organizmu, żeby pracował jak najlepiej na dystansie i skupił się na taktyce biegu, więc Asia już nie mówi. Ode mnie są, im dłuższy dystans, tym tych komunikatów może być więcej ze względu na intensywność biegu i czas danego odcinka, że tych komunikatów może być więcej.
Rozumiem, że to są bardzo krótkie, konkretne komunikaty z twojej strony.
Bardzo krótkie wejście w wiraż, wyjście z wirażu. To są takie newralgiczne Momenty, kiedy trzeba zmienić troszeczkę ustawienie swojego ciała, wychodzimy na prostą, wchodząc w wiraż też Asia dostaje komunikat wejście, wtedy wie, że troszeczkę będzie skrętu w lewą stronę.
A kiedy macie wyprzedzać, tak jak w tym finale Mistrzostw Świata, na ostatniej prostej, na ostatnim odcinku?
Tak samo, troszeczkę do mnie, troszeczkę do mnie, czyli jest biegnięcie w moją stronę, ja odbiegam, przyspieszamy, wyprzedzamy, luz, spokojnie. To są podstawowe takie słowa, które są używane. Nie spinaj, nie napinaj, e, swobodnie, luźno szczęka, nie skacz, luźny krok. Podstawowe komunikaty w świecie osób poruszających się w bieganiu, w lekkiej atletyce.
Jest jeszcze przestrzeń na jakieś hasła motywacyjne już w trakcie samych zawodów, czy same techniczne wskazówki?
To też jest jedna ze strategii, że unikamy pozytywnych emocji, żeby nie wchodziły powyżej skali, żeby nie rozluźniać się nadmiernie, aby nie popełnić błędu, ani też nie wywołujemy takich złych emocji, że, że już jest źle, niedobrze, aby się nie załamywać i tych negatywnych emocji by nie było.
Asiu, ze strony zawodniczki nasuwa się jedna myśl. To wymaga stuprocentowego zaufania do przewodnika.
Tak, to jest właśnie to, od czego się zaczęło, że jak pobiegałam pierwszy raz z Michałem, to poczułam to coś. To jest, to trudno wytłumaczyć, ale jeśli to poczujesz, to wiesz, że to jest to. I, i to był właśnie ten moment. I ja tutaj wiem, no jestem pewna, jestem naprawdę stuprocentowo pewna, chociaż Michał czasem mnie tam wyprowadza w różne rzeczy, że tam biegnę po wszystkich możliwych kałużach, zahaczę jakieś drzewo, jakieś ludzi, to wszystko jest jakby taki element, że pomimo tego, że to się dzieje, to ja czuję się z tym okej i, i mi to nie przeszkadza. Więc no, to zaufanie musi być takie naprawdę w pełni.
Wy żyjecie w treningowym reżimie. Czytałem, że no są okresy, kiedy trenujecie dzień w dzień przez tydzień, potem kolejny, czasem po trzy treningi dziennie. Jak wygląda wasz przykładowy dzień? Na przykład tutaj, gdzie znajdujemy się w centrum lekkoatletycznym w Słupsku, koło stadionu sześćset pięćdziesięciolecia, gdzie przebywacie na obozie.
ósma trzydzieści zaczynamy śniadanie, dziesiąta, jedenasta trzydzieści wychodzimy na trening, około trzynastej schodzimy z treningu, trzynasta trzydzieści mamy obiad, po obiedzie chwilka odpoczynku. Akurat na tym zgrupowaniu korzystamy z kriokomory, więc na szesnastą trzydzieści jedziemy na kriokomorę i później mamy kolację, po kolacji odnowa biologiczna, sauna lub fizjoterapeuta, kolacja i spać. Ale to jest okres takiego przygotowania jeszcze ogólnego, a w okresie przygotowania ukierunkowanego, kiedy już wchodzimy na troszkę większą objętość, no to już zaczynamy rozruchy przed śniadaniem, godzina szósta, szósta trzydzieści pobudka, czterdzieści pięć minut rozruchu, śniadanko. Później znowu powtarzamy ten schemat, który już mówiłem. Pierwszy trening, godzina jedenasta, obiad, drugi trening.
I później mamy po kolacji jeszcze odnowę.
Asiu, tak wygląda twoje życie teraz, gdy stawiasz na sport w stu procentach, ale był okres, kiedy pracowałaś jako masażystka w przychodni i hotelu. Jednocześnie studiowałaś na uczelni w Łodzi, gdzie jeździłaś na weekendy, a do tego trenowałaś lekkoatletykę. Czy to był najgorętszy okres w twoim życiu? Wyobrażam sobie, że twój kalendarz był totalnie zapełniony.
Pamiętam zmęczenie, które miałam, kiedy kończyłam pracę w przychodni, bo jednak jest sporo osób wtedy do, do przemasowania. Szybko trzeba było zrobić trening, potem do hotelu, potem jeszcze gdzieś w międzyczasie nauka. No było na pewno intensywnie, ale wiedziałam, że nie jestem w stanie pracować, trenować na takim poziomie, jaki byłby dla mnie satysfakcjonujący. Nie byłam w stanie dawać z siebie wszystko na treningu, no bo miałam w głowie, że, że muszę jeszcze zachować tą rezerwę taką fizyczną na, na pracę z pacjentami, no bo uważam, że jeśli robić coś, to dobrze albo wcale i nie chciałam tutaj zaniedbywać żadnej części swojej pracy czy, czy swojej pasji. No jednak trzeba było podjąć decyzję i zrezygnować z masażu, żeby móc w pełni zaangażować się w bieganie.
Ale tę decyzję podjęłaś już mając wyższe wykształcenie, tak, po, po zakończeniu studiów, bo to też jest taka sfera życia, ta edukacyjna, w której też pokazałaś, że, że możesz więcej, że możesz ukończyć studia. Ja tutaj wynotowałem sobie, że byłaś w policealnym studium masażu leczniczego, a potem uzyskałaś licencjat z promocji zdrowia, następnie tytuł magistra pedagogiki terapeutycznej z rehabilitacją ruchową. Czy ta wiedza, którą zdobyłaś w trakcie studiów, dzisiaj przydaje ci się w karierze sportowej?
Myślę, że to jest, to był dobry początek. Ja też chciałam być świadoma pracy z ciałem, tego, co się dzieje, procesów, jakie no, zachodzą w organizmie, czy przy treningu, czy podczas odnowy, regeneracji, więc to były takie fajne początki. No nie poszłam w, w tą rehabilitację, tylko, tylko bardziej w kwestię sportową i, i myślę, że tutaj mam większą wiedzę, ale było to pomocne, mając świadomość ciała, wszystkich procesów, które, które zachodzą w organizmie podczas aktywności fizycznej. Uważam, że to jest duży plus. Trudnym było pogodzenie studiów, bo ja studiowałam w Łodzi, pracowałam w Krakowie. W Krakowie nie zostałam przyjęta na uczelnię z powodu wzroku i szukałam alternatywy. Alternatywą była Łódź, co było problemem też logistycznym tam dojeżdżać, ale zrobiłam to i, i to była ta też satysfakcja, że, że się nie poddałam, chociaż momentów zwątpienia było mnóstwo.
Michale, czy Joanna jest jedną z najbardziej pracowitych osób, jakie znasz?
Myślę, że tak, że, że jeżeli by tak nie było, to, to by nie wytrzymała ze mną dziewiątego <laughs> roku.
Czyli też stawiasz duże wymagania jako trener. Joanno, ty kilka lat temu zdecydowałaś się też na udział w Tańcu z Gwiazdami i razem z Janem Klimentem wygrałaś dziewiątą edycję Tańca z Gwiazdami. W jakim stopniu ten program, te doświadczenia zmieniły twoje życie?
Zmieniły bardzo. Dużo się działo. Bardzo dużo się działo w trakcie trwania tego programu. Też jeżeli chodzi o mnie, o moje nastawienie, o znajomość siebie, tych dobrych, ale też tych złych stron. Bo taki program no, też wyciąga z nas to i zmęczenie, cały czas nagrania. Jakby możemy dużo się o sobie dowiedzieć nawzajem i o sobie samych i to myślę, że było bardzo pomocne. Ja też na udział w programie tak naprawdę bym się nie zgodziła, gdyby nie Michał. I to trochę on podjął decyzję o tym, żeby tańczyć. Ja nie, nie za bardzo chciałam. To tak jak wspominałam o, o tym braku pewności siebie i poczuciu własnej wartości u osób z dysfunkcjami, no po prostu mamy to na niższym poziomie. Nie wiem, czy wszyscy, ja na pewno. Ja nie, nie chciałam, ja w ogóle myślałam, że ja nie umiem tańczyć i kiedy poszłam do tego programu, no to jak dotknęłam Janka, jak zobaczyłam, jak on tańczy, no to to wszystko było piękne. A ja, jak taki Pinokio drewniany, się ruszałam trochę kwadratowo i to wszystko, co, co się wydarzyło w, w trakcie tego programu, no było czymś, czego ja na pewno się nie spodziewałam. To, że się przełamałam, że chciałam to wszystko robić, że umiałam się tego nauczyć. To było trudne nie ze względów fizycznych, bo, bo motorycznie byłam bardzo dobrze przygotowana i tutaj też bardzo duża zasługa Michała, który też na co dzień był podczas trwania tego programu razem ze mną często na sali treningowej, ale kwestia takiego samego zaangażowania w to i, i podejścia do tego jako wyzwania, no to miało ze sobą bardzo duży taki ładunek emocjonalny też, bo było coś, czego ja się nie spodziewałam, że taniec, cały ten program, ludzie obnażą takie rzeczy, których ja nie chciałam pokazywać, nie chciałam się tym dzielić, chciałam zachować to dla siebie, ale to wszystko zostało pokazane i to też było coś, z czym ja musiałam się zmierzyć.
Masz na myśli tutaj kwestię mieszkania, tak?
Kwestie mieszkania też. No, tutaj nie ma co ukrywać, że, że pojawił się fantastyczny człowiek, Zbigniew Jakubas, przedsiębiorca, który podarował mi mieszkanie. Tak, mieszkam w tym mieszkaniu i, no i mam swój kąt i jestem po prostu szczęśliwa, że, że takie coś się wydarzyło i że miało to miejsce i to na pewno nie było coś, co ja bym zaplanowała i czego bym chciała. Ja w ogóle się tego nie spodziewałam i, i to było coś, co, o czym ja nawet nie mogłam marzyć i, i to się wydarzyło, więc no, myślę, że, że sami możecie poczuć te emocje, które, które mi towarzyszyły. No to było coś absolutnie nierealnego i coś, na co wydawało mi się, że nigdy się nie może zdarzyć, a już na pewno nie mnie. A jednak mam klucze, mieszkam i jestem tam szczęśliwa.
Piękny gest, olbrzymi szacunek dla, dla pana Zbigniewa za to, co Zrobił. A wracając do tańca, co ty najbardziej kochasz w tańcu? Co pokochałaś? Jakie emocje przeżywałaś w trakcie tańczenia w tym programie?
Dużo śmiechu. To na pewno. Trafiłam też na bardzo fajnego partnera. Janek też był taką osobą, która pasowała do naszego teamu. Wnosił na pewno dużo radości i takiego dystansu. No i był też takim normalnym, ciepłym człowiekiem i to też było ważne w takiej naszej relacji. To było trudny czas. Myślę, że dla każdego z nas, bo każdy z nas gdzieś tam musiał to na swój sposób przerobić trochę te wszystkie emocje i te wszystkie sytuacje. Z boku mogło się wydawać, że było to fajną zabawą, ale to naprawdę jakby niosło ze sobą mnóstwo pracy, bo sama nauka układu przez osobę, która no nie widzi, nie ma takiego punktu odniesienia. To ja też miałam problem z równowagą, z koordynacją i naprawdę byłam kwadratowa. To, to wszystko nabrało takiego pięknego kształtu, ale to tylko pokazuje to, ile pracy trzeba było włożyć w to, żeby osiągnąć taki efekt.
Michale, a jak te przygotowania do występów tanecznych wpłynęły na wasze przygotowania biegowe? Czy trzeba było troszeczkę zluzować, powiedzmy, obciążenia treningowe?
Tak, tak. Było trzeba po prostu wszystko dostosować do, do kalendarza treningów i, i rzeczywiście w tamtym okresie było trzeba z bieganiem troszeczkę poluzować.
Asiu, ty masz duży apetyt na życie i chcesz czerpać z niego na sto procent, również poprzez podróże. Jak ważnym doświadczeniem jest dla ciebie możliwość podróżowania po świecie i odkrywania tego świata przez dotyk, przez dźwięki, jak na przykład szum morza, śpiew ptaków czy lokalną muzykę, albo poprzez zapachy, na przykład kwiatów.
Kiedyś myślałam, że podróżowanie, poznawanie nowych miejsc jest czymś takim bezproblemowym, coś, co będzie przychodziło mi tak naturalnie. A się okazuje, że każda podróż dla mnie jest to, nie lubię tego słowa, wyjściem ze strefy komfortu, bo to jest coś nowego, coś nieoczywistego. Nie wiem, co tam spotkam, co tam będzie, jak zawsze podróż jest dla mnie takim bardzo stresogennym wydarzeniem i, i często mam zaplanowane, co spakuję, co zabiorę, jak będzie wyglądała podróż krok po kroku. Kiedy dzieje się coś nieprzewidywalnego, to już się z tym niedobrze czuję. Ale jakby dużo pomógł mi też w tym sport, bo sport to, to są częste wyjazdy na zgrupowania, zawody czy no po prostu przemieszczanie się i do tego trzeba było się wszystkiego zaadoptować, przyzwyczaić. I teraz z biegiem czasu już czerpię naprawdę ogromną przyjemność z podróży. Nawet nie tyle z zapachów, ale z, z całych doświadczeń, bo, bo na to wszystko składa się, jakby to nie jest tylko, że jest to zapach, że jest to dźwięk, ale to jest całe doświadczenie. Ja, ja po prostu mam wrażenie, że ja całą sobą doświadczam tego nowego miejsca I, i to jest zapach, to jest dźwięk, to są ludzie, którzy mnie otaczają, to są ludzie, którzy są tam ze mną, którzy opowiadają mi te nowe rzeczy. No to jest wszystko i, i to, no to jest piękne i ja naprawdę zachęcam teraz do podróżowania. To jest trudne dla osób na pewno z dysfunkcją wzroku. Często potrzebujemy drugiego człowieka do tego, żeby tą podróż zrealizować, ale na pewno będzie to czymś wartym zachodu.
Michale, a które z miejsc odwiedzonych razem z Joanną na tobie zrobiło największe wrażenie?
Chyba te najdłuższe podróże są z perspektywy podróżniczej ciekawe, takie zakątki jak na przykład R P A, choć ze strony sportowej nie jest to <laughs> nic miłego podróżować dwadzieścia cztery godziny od momentu wyjścia z domu do wejścia do pokoju hotelowego, ale rzeczywiście jest to troszeczkę inny świat, inna kultura. Niewątpliwie jest to Republika Południowej Afryki.
Tak sobie myślę, że doświadczanie takich miejsc to także bardzo wysokie temperatury, które też mogą nie sprzyjać bieganiu często. Jakie były najwyższe temperatury, w których biegaliście?
No to około czterdziestu stopni, choć tutaj może nie tak upalny klimat, ale Tokio, igrzyska w Tokio ze względu na dużą wilgotność i temperaturę trzydziestu stopni też rzeczywiście pod względem fizycznym było dużym wyzwaniem.
Ja pamiętam, jak szliśmy na stołówkę, to trzeba było zaciągnąć skarpety wyżej, bo jak były niskie skarpetki, to piekło, jakby od słońca odbijało się od asfaltu i piekło w łydki.
No to już wiem, Asiu, co miałaś na myśli, mówiąc o tym doświadczaniu całą sobą różnych miejsc, które odwiedzasz. Czy poza bieganiem próbowaliście innych dyscyplin razem?
Skok w dal na pewno próbowaliśmy. Na rowerze nie jeździliśmy, ale jeździliśmy we dwójkę na hulajnodze.
Asiu, jak tobie się na hulajnodze podobało? Michał powiedział o hulajnodze, szeroko się uśmiechnęłaś.
Bo to zakazane, nie wolno we dwójkę jeździć na jednej hulajnodze, ale no ja nie mam innej możliwości, muszę się tam na doczepkę złapać. Na początku się bałam, ale ja to jestem taka, że kiedy próbuję czegoś pierwszy raz, to robię to bardzo ostrożnie i za pierwszym razem to często nie wiem, czy mi się to podobało, czy, czy bardziej przerażało, ale teraz no wiem, że mi się to podoba i lubię to.
Czy, czy rower dwuosobowy jest też czymś, o czym myślicie w kontekście przyszłości?
Nie, ale jeszcze jedna rzecz mi przyszła do głowy niezwiązana ze sportem, choć jest, sporty motorowe są też sportem. Chciałem zobaczyć, jak Asia jeździ samochodem i kilka razy próbowaliśmy ją posadzić na fotelu kierowcy i bardzo szybko załapała, choć mówię, było to dość ekstremalne, bo ciężko byłoby zapanować, kiedy ta noga by została naciśnięta na gaz.
Tutaj nasi partnerzy nie byliby chyba zadowoleni z takich informacji, ale, ale tak to nigdy tego nie robiłam, nigdy nie siedziałam za kierownicą samochodu, nie prowadziłam go, a tutaj miałam taką trochę okazję, żeby to zrobić.
Super, oczywiście. Wszystko jest możliwe w bezpiecznym, w bezpiecznym terenie, gdzie nie ma ludzi. Jak się czułaś za kierownicą?
Myślę, że super, gdyby osoby niewidome mogły prowadzić auto, to na pewno miałabym takie małe autko, które bym prowadziła.
Na koniec wróćmy do hasła możesz więcej. Asiu, ty jesteś najlepszym dowodem na to, że nawet takie przeciwności losu jak brak wzroku nie muszą być barierą, która zatrzyma nasze sportowe ambicje. W jaki sposób jako para biegowa zmotywowalibyście naszych słuchaczy, tak żeby poczuli, że mogą więcej, nawet jeżeli są niewidomi albo mają inne ograniczenia?
Ja myślę, że przede wszystkim zachęciłabym do tego, żeby spróbować i żeby sobie dać czas na to, na te próby nieudane i te bardziej udane podejścia. To nie musi być bieganie, to nie musi być sport wyczynowy, niech to będą kijki, spacery, cokolwiek, co sprawi Wam radość. I potem po, po takim czasie dwóch, trzech tygodni dajcie nam znać, czy, czy się odważyliście, czy było warto, czy, czy jednak żałujecie tej decyzji. I myślę, że ja ze względu na to, że ja często potrzebuję tej drugiej osoby, żeby coś zrobić, chociaż czasem na początku, żeby się po prostu odważyć, to wy też zaproście kogoś, żeby wam potowarzyszył na tych pierwszych razach i to też jest jakaś motywacja dla was, żeby czy, czy zaprosić kogoś znajomego, czy, czy rozpocząć nową znajomość, żeby się przełamać, żeby zrobić coś innego i zobaczycie, jak dużo emocji i wrażeń wam to dostarczy, że poczujecie takiego bakcyla, mam nadzieję, że do sportu jak, jak ja i być może spotkamy się kiedyś na zawodach.
Michał, czy chciałbyś coś dodać do, do tego, co powiedziała Joanna?
Myślę, że jeżeli są takie osoby, które jeszcze nic nie robią, to chyba taką pierwszą czynnością to jest obserwowanie osób z podobnymi niepełnosprawnościami, które dana osoba posiada, poczytania troszeczkę o nich, poobserwowania. W dzisiejszych czasach mamy takie możliwości poprzez social media, próby nawet kontaktu z takimi osobami, bo ta druga strona też bardzo chętnie pomoże, udzieli cennych rad, wskazówek i to myślę, że będzie taki główny impuls dla osoby z drugiej strony, która nad czymś się jeszcze zastanawia, żeby jakieś kroki ku temu uczynić.
Joanna Mazur i Michał Stawicki byli moimi rozmówcami w czwartym odcinku cyklu Sport Bez Barier. Bardzo dziękuję Wam za rozmowę i życzę powodzenia na dalszej drodze sportowej w przyszłym roku w Paryżu i nie tylko.
Dziękujemy.
Dziękujemy.
Sport bez barier.